Jeżeli ty na swoje konto w Fortnite chciałbyś dostać prezent w postaci tylu fałdolców, to zostaw tutaj łapeczkę do góry. No i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmie przedstawię wam kilka nowości ze świata Fortnite i w tym między innymi porozmawiamy sobie na temat nadchodzących zmian, przedstawię wam mapę w trybie kreatywnym, która daje całkiem sporo expa, jak i również porozmawiamy sobie na temat filmu Fortnite'a i naprawdę jeszcze więcej. Także koniecznie oglądajcie ten film do końca, żeby nie przegapić żadnej z tych rzeczy. Oczywiście jeżeli jesteście tutaj nowi, no to zasubskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w sklepie z przedmiotami, to możecie to zrobić wraz z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ma takowy kodzik wpisany, a teraz bez przedłużania zapraszam do oglądania. Na samym początku to co zawsze, czyli mapka na expa, wchodzimy tam gdzie zawsze, kod do wyspy i wpisujemy ten oto kodzik. No i tylko przypomnę, że żeby dostawać więcej expa na każdej z takowych mapek, na samym początku musicie odczekać od dziesięciu do piętnastu minut. No i oczywiście teraz na ekranie widzicie minutę, do której musicie również przewinąć ten materiał, tak w razie jakby kogoś ta mapka nie obchodziła. No i oczywiście zaraz wam pokażę, jak tutaj odbierać expa. Więc moi drodzy, na samym początku po wejściu na takową mapę idziemy sobie tutaj do rifta i następnie, moi drodzy, wyłączamy sobie tutaj właśnie niebo. Także klikamy dwa razy w ten przełącznik, przy okazji bierzemy sobie oczywiście grapplera i na samym początku budujemy się tam, czyli na tamtą oto platformę, także no troszeczkę to zajmie. W międzyczasie możecie zostawić pod tym filmem łapeczkę do góry i mam nadzieję, że te mapki wam się przydają, ponieważ jeżeli używacie każdej z takowych mapek przy wy praktycznie każdym materiale, to już no definitywnie powinniście wbić coś koło setnego poziomu, także naprawdę każdemu polecam. I gdy jesteśmy na tej wyspie, idziemy sobie dokładnie koło tych oto drzwi i mamy tutaj no entry, otwieramy to sobie i tutaj powinniśmy mieć pierwszy przycisk z expem, także go oczywiście odbieramy, wychodzimy stąd i mamy A F K expa, następnie mamy tutaj właśnie budkę do zmieniania skinów i tutaj budujemy coś takiego. Także tutaj mamy drugi przycisk z expem, który też da nam A F K expa i w tym momencie, tak jak widzicie, tego expa leci nam naprawdę całkiem sporo. Idziemy znowu tutaj i następnie budujemy sobie koło właśnie Sky Style, dokładnie w tym miejscu dziesięć ramp do góry, czyli raz, dwa. Generalnie wywaliło mi internet, ale mniejsza w to. Po zbudowaniu tych dziesięciu ramp do góry budujemy jeszcze tutaj dwie podłogi przed siebie. Także generalnie gdy właśnie zbudujemy te dwie oto podłogi, no które fajnie by było jakby się również postawiły, no to po tym wszystkim, moi drodzy, dokładnie w tym miejscu powinien się znajdować przycisk z expem, tak jak widzicie, także go oczywiście odbieramy i tutaj powinniśmy za to dostać expa, tak jak również widzicie. Następnie, moi drodzy, wracamy koło tej wielkiej rampy i budujemy się do generalnie tego oto zamku. Także no mam nadzieję, że tym razem nic nie będę miał z internetem i że normalnie będę się tam w stanie zbudować. E, także to generalnie będzie tam już ostatni przycisk w dzisiejszym materiale.
No i przepraszam za takie właśnie dziwne rzeczy z internetem, ale no tak, tak, tak to mniej więcej wygląda czasami, mam nadzieję, że mniej więcej rozumiecie. No i my oczywiście przechodzimy sobie do tego oto zameczku, tutaj używamy sobie grapplera, wchodzimy generalnie do środka i następnie, moi drodzy, musimy udać się dokładnie w prawo, idziemy sobie tymi schodami na właśnie samą górę, także no troszeczkę może to zająć, ja tutaj użyję sprinta i wchodzimy na tą oto latarnię i tutaj mamy ostatni przycisk z expem, także go klikamy. No i tak jak widzicie, po raz kolejny dostajemy expa. Także mapka jak najbardziej spoko, a my widzimy się dalej. Więc na samym początku myślę, że dość ciekawa informacja, a najdokładniej, moi drodzy, już w grze na właśnie mapach z trybu kreatywnego dwa kropka zero możecie pozyskiwać expa. Także myślę, że już niedługo na czasie powinny się pojawić właśnie jakieś po prostu nowe, ciekawe mapki na expa w tym nowym trybie kreatywnym dwa kropka zero, które myślę, że będą mogły dawać całkiem sporego expa. Jeżeli właśnie gracze tam mogą zrobić dosłownie wszystko, to myślę, że też będą mogli zapewnić bardzo duże ilości expa, także to myślę, że naprawdę całkiem spoko. Więc zobaczymy generalnie, jak te mapy będą wyglądały i jak to wszystko się będzie prezentowało. No i teraz przechodzimy sobie, moi drodzy, do nadchodzącej kolaboracji, o której już w sumie raz mówiłem. Mowa tutaj o kolaboracji Fortnite'a i Doktora Who. Także generalnie, no to mamy już bardzo dużo informacji na temat tej kolaboracji. No i na samym początku mamy to, że w sklepie ma pojawić się właśnie skin Doktora czternastego i piętnastego, dwa kilofy, jedna lotnia, jedna emotka. Generalnie data wydania, czyli jedna z ważniejszych rzeczy, to, moi drodzy, jest gdzieś koło dopiero, że tak powiem, listopada. No, generalnie będzie to gdzieś dopiero pod koniec roku, także no, musimy sobie jeszcze trochę na to poczekać. Następnie, no, dowiedzieliśmy się, że będziemy mieli z okazji tego wydarzenia specjalny właśnie karnet bojowy, gdzie będziemy mogli pozyskać jakieś darmowe nagrody. Także to myślę, że całkiem fajnie. Będziemy mieli również zmiany na mapie i mają się pojawić jakieś specjalne dwie miejscówki pod tą kolaborację. Mają również być dwie specjalne bronie pod to. Mają się również pojawić mapy w trybie kreatywnym, gdzie za granie będziemy mogli zdobyć darmowe nagrody i to tak naprawdę chwilowo tyle. I to w sumie dość dziwne, że ty, tyle miesięcy przed tą kolaboracją wiemy tak naprawdę no w sumie w większości rzeczy, także nie wiem w sumie, jak to za bardzo działa, ale rzeczywiście coś takiego się wydarzyło. A teraz przechodzimy do bardzo ciekawego tematu, czyli filmu Fortnite'a. I no generalnie, moi drodzy, no jak już wiadomo, no to Fortnite w przeszłości i w sumie no to teraz robi naprawdę bardzo ciekawe trailery i naprawdę masę innych rzeczy. I jest naprawdę jedno ważne, kluczowe pytanie. Czy otrzymamy film Fortnite'a? Więc niestety, moi drodzy, ale muszę was ogromnie zmartwić. Ostatnio mieliśmy, że tak powiem, właśnie wywiad właśnie Donalda Mustarda, czyli jednego z głównych dyrektorów Epic Games, i był on przy okazji z właśnie braćmi, którzy się takimi filmami zajmują. No i powiedział on właśnie, że chwilowo nie ma planów na film z Fortnite'a. Także myślę, że jest to dość, no bardzo słaba informacja, ale moi drodzy, oczywiście to, że nie będzie żadnego filmu z Fortnite'a, nie wyklucza tego, że może się pojawić na przykład jakiś serial, bądź też coś właśnie innego, jakiś właśnie program, coś takiego.
Który oczywiście byłby z Fortnite'em związany i na przykład dzięki niemu dowiedzielibyśmy się, tak jak w sumie na przykład mieliśmy w, y, że tak powiem, League of Legends, mieliśmy właśnie serial Arcane, to tutaj mielibyśmy coś z Fortnite'em i też dowiedzielibyśmy się jakichś rzeczy związanych z fabułą i jakichś innych ciekawych sekrecików i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że jest to jak najbardziej prawdopodobne i możliwe, patrząc na to, że w przeszłości mieliśmy już dosłownie tak naprawdę no, zapowiedzi tego filmu, no bo nie oszukując się, no ten trailer wygląda dosłownie jak jakiś totalnie film, czy coś takiego, więc naprawdę całkiem nieźle, więc wiadomo, Fortnite jest jak najbardziej zdolny do tego, tylko czy rzeczywiście coś takiego jak serial wyjdzie, to myślę, że musimy poczekać. Więc no chwilowo nie ma planów na film z Fortnite'a, ale miejmy nadzieję, że jeszcze w przyszłości coś takiego zobaczymy, no bo nie oszukujmy się, byłoby to całkiem spoko. W komentarzu też możecie napisać, co sądzicie na taki temat, że skoro właśnie filmu ma nie być, to co jeżeli na przykład jakiś serial i tam na przykład byłaby przedstawiona jakaś bardziej dokładnie fabuła i tak dalej. Według mnie byłby to naprawdę spoko, także dajcie znać koniecznie, co o tym sądzicie w komentarzu. Ja z chęcią bym coś takiego zobaczył, więc miejmy nadzieję, że jeszcze gdzieś na latach dostaniemy właśnie film z Fortnite'a, bo już niejednokrotnie dostawaliśmy naprawdę niezłe trailery od Epica, także zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No i co to? To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcineczek. Ja byłem Hexo i dziękuję wam za obejrzenie. Oczywiście widzimy się w następnych materiałach i życzę wam miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności od której ten film oglądacie. Tak ogólnie to w sumie miłego weekendu. No i oczywiście nie zapomnijcie o kodziku HEXOKOD w sklepie. Fajnie jakbyście ten kodzik wpisali i naprawdę dziękuję każdej osobie, która wspiera mnie tym kodzikiem w sklepie. A tym samym do zobaczenia i widzimy się w następnych materiałach. No bo nie oszukujmy się, yy, jutro też będzie film i pojutrze pewnie też będzie film. Naprawdę super. No ale co? Tymczasem do zobaczenia. Bawcie się dobrze, bo jest ósma, w sensie jak ten film wlatuje. Chyba że oglądacie to później, to też się dobrze bawcie, bo jeszcze jest weekend, co nie? Dobra, do zobaczenia, cześć!